Rumień i poszerzone naczynia na twarzy są dosyć częstym problemem. Zaostrzają się przy emocjach, przy stresie, przy zmianach temperatur. Są składową trądziku różowatego. Początkowo są one przemijające, to znaczy pojawiają się i znikają przy stresujących sytuacjach. Natomiast z czasem mogą zostać utrwalone, dlatego wymagają leczenia. I im szybciej ono zostanie podjęte, tym szybciej jesteśmy w stanie pozbyć się tego problemu. W zależności od charakteru rumienia, a także od wielkości występujących naczyń, dobieramy różne technologie laserowe. Do zabiegu nie musimy się specjalnie przygotowywać. Najważniejsze jest, aby skóra nie była opalona. Warto zaplanować te zabiegi też z wyprzedzeniem i nie planować urlopów po zabiegu. Okres rekonwalescencji po zabiegach laserowych jest stosunkowo krótki. Zwykle do naszych codziennych czynności możemy już wrócić po 2-3 dniach. Plan leczenia oraz plan zabiegowy z uwzględnieniem zabiegów laserowych zawsze ustalamy z pacjentem w trakcie konsultacji dermatologicznej.